Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy na spotkanie międzynarodowe, które z pewnością zapewni nam mnóstwo emocji. Robben ma wybór w tej akcji. Dobre przejęcie, brawo. Di Maria. Mascherano. No za... Nieudany wślizg na początku tego spotkania. Nie czekają od razu, wznawiają grę. Ładne, czyste wejście i przejęcie na własnej połowie. Po przejęciu jest szansa na szybki atak. A czy to wykorzysta? Lionel Messi. Argentyna w natarciu, może być groźnie. No, ładne zagranie piętą do kolegi. No i znowu są przy piłce, ważne przejęcie. A teraz Robben. Bardzo jestem ciekaw, jak się dzisiaj zaprezentuje.
Można od niego oczekiwać wielu wspaniałych akcji pozwalających kolegom skutecznie rozgrywać piłkę.
Aguero. No, jest wybornym technikiem, niezwykle ciężko odebrać mu piłkę. No, przy takich podaniach ciężko skonstruować składną akcję. Depay. Sneijder.
Jeśli Sneijder będzie swoim zwyczajem dużo pomagać partnerom w ataku, można dzisiaj spodziewać się zwycięstwa.
Ależ ładnie to zrobił, przeskoczył nad wykonującym wślizg rywalem. Zawodnik był na spalonym. Depay. Sneijder. A teraz Robben. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę w strefie obrony rywala. Higuain.
Perez. Podanie w pole karne. Kiepskie dośrodkowanie i obrońca bez większego trudu przejmuje piłkę. I szansa dla Argentyny. Rzut rożny. Ach, fatalnie. Niecelnie głową.
Nie wyszedł dobrze do tej piłki i właściwie został trafiony w głowę. Nie strzelał.
Higuain znakomicie obronił tę główkę. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Depay. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. No i partnerzy podążają z pomocą. A udało mu się odebrać piłkę. Listy kwitują to zagranie do bramkarza. Ach, prosto do celu, aby zawsze tak to wyglądało. Dobra pozycja do oddania strzału. No brawo, świetne wyjście z wodem. Uuu, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Teraz Robben. Di Maria. Lar. Robin Van Persie teraz. Mógł wybijać precyzyjniej. Di Maria. Garay. Czy to wykorzysta? Strzela! Robin Van Persie! Coś niesamowitego! Piłka odbita od bramkarza wpada do siatki. Piękna bramka strzelona przez kapitana.
Trener wie, że wybrał właściwego człowieka do właściwej roli.
Di Maria. Lionel Messi. Aguero. No nie tylko efektownie, ale i efektywnie. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Teraz Van Persie. Garay.
Aguero. Mascherano. No, może być groźnie. Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Messi. Ależ Messi ograł teraz obrońcę. Di Maria. Javier Mascherano. Czy to wykorzysta? Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. Zabaleta. Dobre dogranie. Mamy sygnalizację sędziego, że jest spalony. Szkoda, była świetna sytuacja. Aguero. Mascherano. Perez. Di Maria. Czy to wykorzysta? Dobre dośrodkowanie i co dalej? Szkoda, że jest spalony. Mielibyśmy bramkę. Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie. Minimalne prowadzenie po pierwszej połowie i myślę, że druga będzie bardzo ciekawa.
Tak, chociaż ciężko jest wskazać faworyta. Wydaje mi się, że będą decydować ostatnie minuty meczu.
Śmiała decyzja trenera. Zmiana i to aż trzech zawodników. Druga połowa meczu. Argentyna przy piłce. Mascherano. Blisko pole karne, może strzelać. Messi. Zabaleta. No i Van Persie. Będzie strzelał. Jest gol!
No pięknie, widać w powtórce, jak podciął tę piłkę nad bramkarzem.
Techniczne, znakomite uderzenie.
Lionel Messi. Aguero. Perez. Może być groźnie. O, Lionel Messi! Piłka w siatce! Proszę, wyfrunął w górę jak ptaka, uderzył fantastycznie.
Jest nie do powstrzymania w grze głową. Kapitalnie wyszedł w górę, uderzył piłkę głową, bramkarz nie miał najmniejszych szans na obronę tego strzału.
Zabaleta. Perez. Di Maria. Czy to wykorzysta? Aguero! I nie ma gola.
Próbował uderzać gorszą nogą, ale jak widać nieskutecznie.
Czy to wykorzysta? Nie dał się pokonać. Lens. Podanie w pole karne. Piłka minęła linię końcową i grę wznowi bramkarz. Javier Mascherano. Perez. Nie dał sobie odebrać piłki wślizgiem. Ładnie podskoczył. Teraz Van Persie. Czy to Depay? Ależ wspaniała bramka! Rozpaczliwa interwencja nie zdała się na nic i piłka w siatce.
Ale wykorzystał błąd bramkarza, lobując go w ostatniej chwili.
Aguero. Wymiana podań między dwójką graczy. Przechwycili przeciwnicy. De Jong. Wysokie podanie do Van Persiego. Czy utrzyma się przy piłce? Za moment wznowienie gry przez bramkarza. Pojedyncza zmiana, zastrzyk świeżej krwi. To powinno przynieść efekty, bo przecież przegrywają. De Guzman.
Depay. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Lens. A teraz przy piłce Robben. Ładna akcja skrzydłem, jest teraz szansa na dośrodkowanie. Mamy centrę.
To było takie typowe zagranie na uwolnienie.
Lionel Messi. Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. No, błąd, strata. Jest gwizdek sędziego i zobaczymy. Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie strzał z daleka, miał dużo czasu, by dobrze się ustawić i pewnie interweniować. Stąd tak łatwo to obronił. A teraz przy piłce Robben. A teraz Robben. Odbił piłkę. Oddał strzał głową. I mamy gola, proszę państwa. Ależ miło popatrzeć na tę zdobytą bramkę.
Nie do końca udana interwencja. Obronił uderzenie, ale znakomicie ustawiony zawodnik rywala zdołał dopaść do piłki i posłać ją do siatki.
Te dwa zespoły dzieli przepaść, jeśli chodzi o poziom gry. Piłka odegrana do Messiego. Czy jest okazja? Znowu nie udało się zmniejszyć rozmiarów porażki. Ależ mamy dzisiaj atmosferę na trybunach, takie prawdziwe piłkarskie święto.
Na pewno nikt nie żałuje, że wybrał się dzisiaj na stadion.
Depay. Ależ wybił szansa! Jest! Znakomicie! Świetnie wykorzystał tę sytuację.
Bramka obrońcy potwierdza, że dzisiaj futbol stał się strasznie wszechstronny.
No, nie mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala. Zatrzymany atak. Jak zareaguje na to wydarzenie arbiter? Gago.
Biglia. Nie dał rady obrońca. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Robin Van Persie teraz. Robin Van Persie strzelał z dystansu, ale nie udało się, jak widzimy, zaskoczyć bramkarza.
Ale on lubi próbować i co pewien czas mu się udaje.
Trener Argentyny dokonuje zmiany. Piłka opuściła pole gry. Biglia. No, próbuje wślizgiem. De Jong. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. De Jong. Arbiter spojrzał na zegarek i zagwizdał po raz ostatni w tym meczu. Rzadko widujemy takie mecze towarzyskie.
Tak, rzeczywiście, jakby było to spotkanie o punkty.
To była piłkarska uczta, wspaniały pokaz futbolu. No, szkoda, że się wszystko skończyło. Ja też kończę. Żegna Państwa Dariusz Szpakowski. Dobrej nocy.